Kim tak naprawdę chcesz być w życiu, nie? Nie wiem, chcesz może być aktorem, muzykiem, e, albo kulturystą, albo mistrzem kung fu, albo, e, albo pisarzem. Ja nie wiem, kim ty chcesz być, ale dopóki sobie nie odpowiesz na to pytanie samemu, dopóty nie masz co zaczynać w ogóle myśleć o treningu, nie? Jakimkolwiek. Jak nie widzisz, kim chcesz być i gdzie chcesz życie swoje realizować. Właśnie nie, żaden trener nie zwraca na to uwagi. Oni chcą tylko, żebyś dał im kasę. Żebyś przyszedł do nich, zapłacił za karnet, zrobią ci, wyłożą ci ćwiczenia i będziesz robił trening. Będziesz, yy, będziesz yy, machał, machał hantlami. Po co? Nie zadają sobie pytania po co, dla, dla, dla jakiego yy, celu, co, jaka jest twoja intencja. Nie? Dopóki sobie na to nie odpowiemy, na to pytanie, nie narysujesz sobie tego w głowie, a najlepiej na kartce y, gdzieś tu, tam, dopóty nie masz, nie masz, y, że tak powiem, y, nie masz punktu odniesienia w swoich działaniach, w tym co robisz nie tylko ćwicząc, ale też wstając rano, kąpiąc się, dbając o wygląd, yy, idąc do pracy, zbierając pieniądze, to wszystko, wszystko ma się łączyć w jedno. Wszystko ma być, yy, wszystko ma cię zbliżać do tego sedna i klucza. Więc tak naprawdę teraz, jakbym ci zadał pytanie, kim chcesz być, i usłyszałbym e, od ciebie odpowiedź, powiedzmy aktorem, albo profesorem, albo e, no to e, tam e, nauczycielem, no to sobie teraz zadaj pytanie, okej, no to chcesz, żebyś idąc do pracy, no żebyś chciał, żeby po, po iluś tam latach pracy w zawodzie, żeby, żeby ci wszystko wisiało, żeby ci się odechciewało, yy, yy, właśnie kręgosłup cię tak bolał, bo, bo, bo nie, nie ma mięśni wyrobionych, nie masz nic wyrobionego w swoim ciele, co, co ma cię powodować, żebyś ty miał na czym iść, nie masz nóg wyrobionych, abyś miał na czym iść, żeby zostać tym nauczycielem. No to jeżeli widzisz to wszystko, to wtedy możesz zacząć ćwiczyć.
Dlatego ja ci chcę zadać pytanie, czy ty wiesz, kim chcesz być, ale tak, tak naprawdę i czy w ogóle chcesz mi to mówić, bo to jest bardzo intymne, to jest ogólnie marzenie i to musisz sobie nad tym rozkminiać codziennie, aby wreszcie sobie to pytanie, że tak powiem, móc i sformułować, i odpowiedzieć na nie samemu sobie. Kim chcesz, kurde, być w życiu? I wtedy, jak będziesz to codziennie widział, to ci gwarantuję, że robiąc ćwiczenia, nie, yy, będziesz wiedział, po pierwsze, jakie ćwiczenia chcesz robić, sam będziesz sobie coachem, trenerem i sam będziesz wiedział, do jakiej siłowni pójść i po co tam idziesz. I nie będziesz się rozpraszał na e, to, co mówią e, koledzy, koleżanki, ktokolwiek. Bo będziesz cały czas szczęśliwy, że zbliżasz się do tego, kim chcesz być. I yy, myślę, że to jest kluczowe, jeśli chodzi o zaczynanie yy, siłowni, czy siadanie do komputera i pisanie książki, czy yy, nagrywanie wywiadu, czy yy, robienie sobie musu z, z warzyw, czyli albo maseczki na włosy. Co o tym myślisz? Kim jesteś? Kim chcesz być? Czy jesteś tu, gdzie chcesz być? Czy, czy, chce, czy robisz to, co chcesz robić w życiu?